Dzisiaj w Steal a Brainrot jest bardzo, ale to bardzo specjalny dzień. Ostatnio odkryłem, że moja szkoła ma prywatny serwer w Steal a Brainrot. I tu nie chodzi o to, że mamy specjalną lekcję, na której gramy w gry i na przykład w Steal a Brainrot, tylko o to, że nauczyciele razem z uczniami założyli prywatny serwer, do którego mają dostęp tylko uczniowie mojej szkoły. I tak się składa, że ja też dostałem zaproszenie właśnie do tego serwera. Dołączymy tam i zobaczymy, jak zareagują nauczyciele i uczniowie mojej szkoły na te moje wszystkie OP Brainroty, bo wydaje mi się, że na pewno jestem najbogatszy. Bo nie sądzę, że oni mogą mieć jakieś dobre brainroty. Okej, wygląda na to, że ktoś teraz tam gra, więc dołączmy. I jestem! I zobaczmy, kto tutaj jest na serwerze. Ej, oni tam stoją, z tego co widzę. Jest Natalka, Christian, Nina i Marcel. Zaraz będzie event. Cześć wszystkim, cześć wszystkim, hejka. To oni tu dołączyli w takim razie przed chwilą? O jaki event tutaj chodzi? Chyba o ten radioaktywny spin, co będzie za 13 minut. I tak samo ten fishing event. Ale sobie połowimy tutaj ze wszystkimi. I oni chyba wszyscy sobie ufają, bo mają w ogóle poodblokowywane bazy. Tu jest super atmosfera w takim razie. Co ty masz na sobie, Christian? I trzy kropki. A, bo jeden z nich ma Real Madryt, koszulka, drugi Barcelony. No mój ulubiony klub. Zawiodłem się, już się z tobą nie przyjaźnię? O nie. A Nina się w ogóle pyta, chce się ktoś wymienić brainrotami? Ej, może ja się wymienię z Niną brainrotami. Nati chce się też wymienić brainrotami i to może wymieńmy się w trójkę. Zobaczę w ogóle, jakie oni tu mają brainroty. Nati? Ej, Nati to jest Nati? Nie, to jest Natalka, ale to nie jest ta Nati ode mnie, tylko ode mnie z klasy Natalka. Ja też mam w klasie Natalkę. I w ogóle ona ma tutaj brainroty. Orkalita, Orkala, Strawberry, Flamingeli. Oni mają w ogóle bardzo słabe brainroty w porównaniu do mnie. Tak właśnie myślałem, bo patrzcie, jakie ja mam OP. Co oni tutaj piszą? Przesadziłeś? Blokuję cię na telefonie mojej mamy? Moja mama cię zablokowała. Dobra, nie wiem, o co tu w ogóle chodzi. Ja chcę się wymienić brainrotami z nimi. Nati, co chcesz za 6-7? Nie lubimy się już, oni się tu nadal kłócą. W ogóle, nie wiem, Marcel i Krystian przesadzają. Co napisał? Dostaniesz w papę w szkole. Ej! Nie pisz tak do niego, Marcel! Co to jest? Oni się tu bardzo kłócą. Ja nie chcę w ogóle takich rzeczy słuchać. Ja się pytam Nati, co chce za 6-7? Ona mi pisze Dragon Cannelloni, a Dragon Cannelloni daje 250 milionów na sekundę, a jej 6-7 daje 7,5, z tego co dobrze pamiętam. Ją coś chyba w główkę stuknęło, mi się wydaje. Nie, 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 nie ma nawet takiej opcji. Ja po prostu od niej biorę tego 6-7, przecież to jest Steal a Brainrot. To chyba mogę kraść brainroty, tylko oby wychowawczyni moja nic mi nie zrobiła w szkole. Co to, że kradnę brainroty, bo będzie wtedy lipa. Dobra, skradłem jej 6-7, blokuję bazę. Chyba nawet nie zobaczyła. Nadal konwersuję coś z Niną, chyba z Niną się chce wymienić. Co oni tu piszą? Oddaj je w tym momencie, inaczej zabiorę ci kanapki w szkole? Co to jest za nowa konwersacja jakaś? Pominąłem coś chyba. Ej, Ziko ukradł mi 6-7. O, skapnęła się jednak. Napiszę, że nie. Ziko oddaj. <laughs> A na to opisałem, że nie. Trzeba blokować swoją bazę. Ziko, ty jesteś hakerem chyba? Nie jestem żadnym hakerem, po prostu ukradłem brainrota. Ej, kupmy Max Laka, Natalka napisała. No tylko, że kto? Szkoda, że nie mamy Max Laka. Racja. Ale kto go Kupi. Ty kup Ziko? Czemu ja akurat? No jak to kto? Właśnie, i się patrzą wszyscy na mnie. Nie, ja nie chcę kupować Max Lucka. No jak to kto ty? No w sumie ja ich lubię, to są moi koleżanki i koledzy z klasy, więc może odpalę shopa i kupię im tego Max Lucka, więc 2x Luck, 1 i drugi. Let's go! 1000 robuxów wydaję właśnie teraz na Max Lucka. I zaraz będzie radioaktywny event i mamy na pół godziny. Dobre brainroty nam wyjdą. Tak samo może z tego łowienia będziemy mieli większego farta. Oh my god, mamy Max Lucka. Tak jest, Krystian! Ale musimy zamknąć bazy, żeby Ziko nic nie zabrał. Nina, ty jednak mądra jesteś jak na blondynkę. Czemu Marcel jest taki niemiły w stosunku do każdego? Marcel, ty się uspokój. Serio, to jest niemożliwe. Ha, o, Krystian se tańczy, jaki gołcik. I nagle rozbiegli się wszyscy do baz i je blokują. Czy ja o czymś nie wiem? Dobrze, że ja mam zablokowaną akurat ciągle i mam największego rebirtha z nich wszystkich. Oni wszyscy tu do mojej bazy jakoś podchodzą. Czy oni się szykują, żeby mi coś ukraść ze 6... Ej, co? Ktoś unlocknął moją bazę za robuxy chyba i kradnie mi 6-7. Zamienili mnie. Nie, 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 nie. I kradnie mi Spooky and Pumpki. Aha, aha. Widzicie, co oni robią? Krystian biegnie z moim Spooky and Pumpki. No co ja mogę zrobić, no? Fajne masz brainroty, Ziko, i znowu mnie biją. Nie! Nie, no co oni robią? Oddawaj to, Natalka! Nie, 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 aż wszystkie brainroty mi zaraz pokradną. Oddawaj to, Nina! Nie, nie, muszę zablokować bazę. Ja co oni są niemili! Nie, dobra, 6-7 ukradli, ale on nie był w sumie mój. Ale co oni mi zabrali jeszcze? Sodę mi ukradli, ale z ciebie nubek Ziko, Natalka napisała. Nie, no, czemu oni mi okradli? A im kupiłem Max Lucka i Spooky and Pumpki Krystian mi ukradł jeszcze. Ej, ja nie wiedziałem, że oni mi mogą tak okraść. I znowu tu się szykują z jakimś body swapem, ja już im nie ufam, ja nie wiem, co mam zrobić. W czwórkę na jednego to jest za dużo. Może ja im jakoś ukradnę, albo mam pomysł. Napiszę im tak, mam dla... Ej, co? Jak on wyszedł? A moja baza była zablokowana. Oni znają jakieś tajne metody chyba na to. Ale napiszę dla nich, mam dla was wyzwanie. Ja mam pewną taktykę, bo patrzcie to. Jak pójdziecie do shopa, kupię Gravity Coila i zaraz wam wytłumaczę, o co mi chodzi. I ty lepiej tutaj, Nina, odłóż mojego brainrota, odblokuję wam bazę i wyjdźcie stąd. Wyjdźcie stąd, wyjdźcie stąd, do widzenia. Ja wam zaraz coś pokażę. Chodźcie za mną, chodźcie za mną, szybko, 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 szybko. Ja w bazie mam Secret Lucky Blocka. I tutaj podchodzimy i tak. Napisałem im, jak uda mi się wskoczyć na tą bazę, to dacie mi najlepszego waszego brainrota, a jak nie, to dam wam tego secretnego Lucky Blocka. Ciekawe, czy się zgodzą. Bo to jest po prostu niemożliwe, żeby tu wskoczyć. Pokażę im może najpierw, że nie potrafię. Nie da się, na zwykłym Gravity Coilu się tu nie da wskoczyć. Tak samo jak go nie mam, to też to jest niemożliwe. Ale ja znam po prostu trika, jak to zrobić. Krystian się zgodził, napisał, nie no spoko. Marcel się nadal zastanawia i pisze, ja zaraz odzyskam wszystkie moje brainroty. Okej? I tak ci się nie uda? Nie ma szans, że ci się uda, ha, ha, ha. No dobra, <laughs> nikt we mnie nie wierzy. A patrzcie to, biorę Gravity Coila i teraz gdy kliknę, to wskoczę tam. Pyk! <laughs> Let's go! I jestem tu i co?
O nie, Marcel biegnie do mojej bazy. Czy on chce mnie oskamować? Bo wiecie co, wystarczy po prostu kliknąć jakby Gravity Coila w tym samym momencie co skok i wtedy skaczecie tak wysoko. To jest po prostu błąd Steal a Brainrot. Co napisali? Co? Co? Jak to? I tutaj Marcel tak samo napisał haha, dzięki. I biorę moje najlepsze brainroty. Ej, no Krystian chyba mnie oszukał, ale i tak tutaj jest u mnie w bazie razem z Marcelem, <laughs> więc ich strapowałem i nic nie mogą zrobić, oszuści jedni, więc biorę od niego 6-7, bo to jest jego najlepszy brainrot, mi się należą, więc jeden wzięty. Tutaj od Natalki ta moja soda, którą mi wzięła, tak samo ją odzyskuję. Let's go! Dziewczyny mnie nie oszukują, bo nie zamknęły swojej bazy, to chłopaki są po prostu tacy wścibscy. Spotkiłem pumpki 80 milionów i odzyskałem wszystkie swoje brainroty tym, że po prostu oni są nubkami, nie potrafią grać w Steal a Brainrot. Krystian, nie waż się nawet mi zabrać. O, on mnie tu goni, ale dobra, odzyskałem wszystko, let's go, ale łatwe. Coś napisali znowu. Jak ty to zrobiłeś, Ziko? Nie powiem im za to, że właśnie mi ukradli brainroty. I w ogóle tutaj idzie Secret Los Tralaleritas, to chyba przez tego laka wyszedł, ale oni pewnie nawet nie mają pieniędzy, żeby to kupić. Patrzcie, Natalka tutaj podchodzi, ale ją na to nie stać chyba nawet. <laughs> Dobra, więc zakupuję i dziękuję, idzie do mojej bazy. Krystian też nie ma, patrzcie, podchodzą, nie stać mnie. A nie, Krystian ma na to pieniądze! Co jest? O nie, no nie, dobra, muszę walczyć tutaj z nimi, ale spokojnie, ja dam radę. Dobra, odkupuję tu i tutaj batem go hituję i już idzie do mnie do bazy, to tak samo Nina, masz! No nie, ten Marcel ciągle mi coś chce ukraść, no naprawdę, to jest po prostu... Marcel, ty się uspokój, nie, bo w szkole zobaczysz, nie będzie tak kolorowo. Oddawaj i płaczą. Dziękuję za Las Tralaleritas. Event odpala się za 3, 2, 1 i jest! Mamy to, możemy łowić. Zrespił się tutaj Fisherman, więc kupujemy najlepszą wędkę radioaktywną i będę miał 4x laka. Ha! I nikt z nich nie może kupić takiej dobrej, bo nie mają Max Rebirtha, ale ja będę łowił przy swojej bazie, żeby od razu te brainroty szły do mnie. To i szybko napełniamy i rzucamy! Jej, event! Tak jest, dobra, i co tutaj mi dropnie? O, dobra, mogę klikać i mam 40 ponad kliknięć chyba, więc tu będzie coś dobrego. Łowię, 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 łowię i tralalelo, tralala, dziękuję bardzo. Ha, łatwo. Niech oni nafarmią jakieś brainroty i potem im ukradnę. Znowu klikamy, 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 klikamy i Gripus Medusi! Ej! Co? I Marcel ukradł mi Headless Horsemana! Nie, nie, nie. To jest po prostu niemożliwe. Ja blokuję bazę i tutaj Nina jest strapowana. Co ty, Marcel, tu piszesz? Marcel coś napisał, zobaczmy. Ha, ha, ha. Nie, nie, nie. Marcel to jest to po prostu taki przegrywik szkolny, serio. On musi po prostu kraść brainroty od kolegów, żeby być dobrym. To jest smutne. No co? Jakim cudem ona wyszła ode mnie z bazy i mi kradnie Dragona Cannelloni? Ja nic nie mogę zrobić w łowie. Ej, jak to się stało, że ona przeszła przez to? No nie, ale Las Tralaleritas wyłowiłem. Ej no! Oddawaj to, Marcel, jak to się stało? Nie mam jakieś cheaty na 100%. Miałem bazę zablokowaną dla znajomych. Haha, jaki noob. No nie, no po prostu wykorzystujecie jakieś błędy gry pewnie, no. Musimy odzyskać tego Headless Horsemana i Dragon Cannelloni. Marcel tam u siebie w bazie stoi, ale ma nie zamkniętą, więc może kupmy body swapa i trapa. Dobra, idziemy tutaj od tyłu, jakoś tam zakradniemy do niego. Idę tu, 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 okej. I stawiam trapa z tyłu, dobra.
Postawiony. Niech idzie teraz zamknąć. Teraz musimy na niego tylko czekać, aż tu przyjdzie. Będzie próbował zamknąć bazę. Idzie, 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 idzie. Dobra, zamieniam się z nim, jest strapowany. Biorę mojego Headless Horsemana, Marcel, elo. Krystian, nie pomagaj mu nawet. Krystian ma chyba wywalone. A, się ze mną zamienił, ale zdołałem mu ukraść. Gdzie on jest? Chyba na samej górze, tak? Czy nie? Tak, mamy go. Pomogłem ci, Ziko? Dzięki, Krystian. Ha, mój brainrot. Jaki twój brainrot, Marcel? On był mój. Nie oszukuj nawet. Dobra, musimy jeszcze tej Ninie ukraść tego mojego Dragona Cannelloni. Ej, jej chyba nie ma. Ona gdzieś chyba poszła. Bo patrzcie, stoi tutaj, ale dobra, na wszelki wypadek. I tak po prostu wezmę tutaj jej steel i w razie czego mam po prostu body swapa w ręce. Ale nic nie robi! Stoi, mogę ukraść Dragona Cannelloni. Dziękuję bardzo. Ale to jest proste. Oni są tacy słabi, po prostu pewnie cheatują, a potem nie potrafią tego po prostu zabezpieczać, więc łatwo. O nie, Ziko, no, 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 łów dalej swoje słabe brainrociki, a ja odzyskałem swoje. Zawsze i wszędzie Real nielubiany będzie? Marcel, nie no, Marcel to jest po prostu taki właśnie ziomeczek, nie? Co on pisze? Las Traleritas. Ej, co tu robi dyrektor? O nie, o co tutaj chodzi? Napiszę tak, Marcel, o i Marcel już wie, że napisał, o nie, nie twój interes? Ej, co? Marcel tak do dyrektora się odzywa. Co jest? I on gdzieś tam poszedł. Coś napisał. Co to za jakieś zwierzęta? <laughs> To nie zwierzęta, panie dyrektorze, to brainroty. Co ty powiedziałeś, Marcel? Oho, Marcel ma chyba przechlapane. Napisał coś. Nic, trzy kropki. Masz naganę, Marcel ma naganę, Bambik. <laughs> Haha. I dobrze tak Marcelowi za to wszystko, co robił dzisiaj. Co pan tutaj robi? Jeszcze jedna, a zostaniesz wywalony z naszej placówki. <laughs> Ha! Panie dyrektorze, zostaw Marcela. Ha, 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 Marcel, masz za swoje. Ale czekaj, jak ty masz to nazwisko? Damianek? Marcel Damianek. W sumie Marcel Damianek ze mną chodzi do klasy. Kojarzę takiego. No bo Marcel to właśnie taki gagatek, że go się nie da nie kojarzyć w sumie. On właśnie zawsze tutaj po prostu robi zamieszanie jakieś. I w tym momencie zostajesz wywalony ze szkoły? O nie! Za brak szacunku. Przyznaj się, bo Marcela wywalą? O co tutaj chodzi? Czy ja o czymś nie wiem? Dobra, przyznam się. Ale do czego no? Halo! No słucham. Tak naprawdę nie jestem Marcel? To kto? W końcu? Jestem Kacper. Jaki Kasper? Nie mam żadnego Kaspra w szkole! Brat Marcela! Aha! Czyli po prostu brat Marcela gra na jego koncie! Wszystko zaczyna się układać teraz. Ale w sumie zachowują się tak samo. Marcel też by tak pisał. Co ty masz za ubrania na sobie? Mnie wyrzucił pan ze szkoły już 3 lata temu. <laughs> Nieładnie, Kacper! Tak jest, Natalka, dobrze. Pamiętam, dałeś mi z liścia w twarz? Może. To jest chyba jakaś rodzina patusów. A pamiętam, powiedział pan, że Real jest lepszy od Barcelony? Chyba dyrektor jest za Realem, faktycznie. No bo jest? To tfu na pana, niczego nie żałuję. Nie, nie, nie! Tak nie można robić! Co on w ogóle robi? Nigdy tak nie róbcie, pod żadnym pozorem. Dyrektor napisał, że widzimy się w sądzie. Co tu się dzieje? Opanujcie się. Oj tak, taka właśnie była moja reakcja.